Dzień dobry, piątek, 10 września, minęła godzina 14. Marcin Mańka, zapraszam do Studia Lotto. Wygrywając w Eurojackpot można spełnić marzenia swoje i swoich bliskich, odkrywać pasję, robić jeszcze więcej dobrego i po prostu doświadczać więcej. Jakie to uczucie w sierpniu przekonał się gracz, który wygrał ponad 206 milionów złotych. To najwyższa wygrana w historii gier liczbowych w Polsce. Ile dziś będzie do wygrania w Eurojackpot, powiem za kilka minut, a teraz zapraszam na popołudniowe losowania Multi Multi i Kaskady. Po nich podam wynik losowania Superszansy. Zaczniemy tradycyjnie od losowania Multi Multi. Jeszcze tylko dziś i jutro, typując 8 liczb, można wygrać o 50% więcej. Co ważne, cena zakładu pozostaje bez zmian. Zapraszam na Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. 63, 12, 36, 30, 56, 44, 21, 28, 37, 35, 77, 71, 52, 76, 41, 45, 26, 64, 69, 22. Liczba 22 jest plusem. A już jutro wieczorem kolejne losowanie Lotto, w którym zwycięska szóstka może być warta aż 8 milionów złotych. Dopłacając złotówkę do zakładu Lotto, bierze się udział w losowaniu Lotto Plus, w którym do wygrania jest 1 000 000 złotych. Powodzenia. Czas na kaskadę i szansa na zdobycie 250 tysięcy złotych. Los kaskady kosztuje tylko 2 złote i daje aż dwie szanse na wygraną. Zaczynamy losowanie 12 liczb. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 12 liczb.
22, 10, 20, 19, 13, 16, 7, 2, 9, 3, 14, 12. W dzisiejszym losowaniu Eurojackpot czekają nas wielkie emocje. Teraz do wygrania jest 215 milionów złotych. Dodam, że zakłady na dzisiejsze losowanie można zawierać do godziny 19. Zachęcam więc do gry online na stronie lotto.pl lub tradycyjnie w punkcie Lotto. Nie tylko w grach Lotto do zdobycia są pieniądze. Zdrapki to też dobry sposób na szybkie zdobycie dodatkowej sumy. Zapraszam do punktów Lotto po retro nowość, zdrapkę Duży Lotek, która kosztuje 5 zł. Do zdobycia jest 5 głównych wygranych po 150 tysięcy złotych oraz wiele innych atrakcyjnych wygranych niższych stopni. Ogólna pula przeznaczona na wygrane to ponad 20 milionów 900 tysięcy złotych. Więcej informacji o zdrapce na stronie lotto.pl. Za nami już wszystkie popołudniowe losowania. Mam nadzieję, że okazały się szczęśliwe. Zanim podam wynik superszansy, przypomnę liczby, jakie przed chwilą wylosowaliśmy. Zacznę od Multi Multi. 63, 12, 36, 30, 56, 44, 21, 28, 37, 35, 77, 71, 52, 76, 41, 45, 26, 64, 69, 22. Liczba 22 jest plusem. Drugim losowaniem dzisiejszego popołudnia była kaskada, no to 12 liczb, które mogły przynieść 250 tysięcy złotych. 22, 10, 20, 19, 13, 16, 7, 2, 9, 3, 14, 12. Przechodzimy do super szansy. Trafienie całego numeru to wygrana warta aż 2 miliony złotych. Aby móc wygrać takie pieniądze, trzeba aktywować numer, który znajduje się na kuponach wybranych gier Lotto. Koszt aktywacji to tylko 2 złote. No oto szczęśliwy numer super szansy. 7, 2, 8, 7, 3, 8, 0. Gratuluję zwycięzcom.
W Eurojackpot, tak jak w większość gier Lotto, można grać zarówno w punktach Lotto, jak też przez internet na lotto.pl lub w aplikacji mobilnej. Taki sposób gry wybrało już ponad 650 tysięcy osób. W popołudniowym studiu Lotto to już wszystko, ale już teraz zapraszam na godzinę 21:50, między innymi do TVP3 na wieczorne losowania, które będę miał przyjemność poprowadzić. Miłego dnia, dziękuję i do zobaczenia.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, nabierasz wiatru w żagle i odkrywasz swoje pasje na nowo. A to dopiero początek. Teraz do wygrania 215 milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.